Pytanie za miliard punktów. Czy warto studiować przez rok? Eee, jak się nazywa ten przedmiot? Mm. To nie jest przesłanki na unieważnienie małżeństwa wedle K K, czyli wedle Kościoła katolickiego, tylko to jest mm, przesłanki na unieważnienie małżeństwa w Kościele katolickim. Wydaje mi się, że jak ktoś e, nie chce mieć dzieci, to też jest przesłanką do tego, aby się rozwieść, ponieważ nie tak żeśmy się umawiali, może powiedzieć ta druga osoba. Liczyła, że będą mieli dzieci, a tu niestety ktoś ma blokady i takie rany i potrzebuje terapii. I się nie zabiera za to. Ogólnie temat może być ciekawy, ale zwłaszcza z rozwojem psychologii, bo na przykład jak można ocenić, w jakim stanie psycholo- psychicznym był człowiek, który szedł w to małżeństwo, prawda? Jeżeli będą tak rozwinięte badania naukowe do takiego stopnia, to ciekawe jest. Bye.